Więc elo, ja jestem PrzemiXs, dzisiaj wam pokażę wszystkie kody do Unboxing Simulator. Jest to 25 kodów, możliwe, że już niektóre mieliście.
Takim kodem
Jest, już sobie tutaj wejdę, 20M20k. On wam tak chyba geny da, czy coś w tym stylu.
potem, więc
Jest Alien, coś takiego. Oczywiście wszystkie kody i daje nam to hajs, no nawet dużo tego hajsu, więc spoczko. Następnym jest box squad, coś w tym stylu. A ja już go zużyłem. Coś tam chyba daje, nie pamiętam, bo ja chyba na początku go zredeemowałem, ale no, lecimy dalej. Chocolate teraz. Chocolate? Chocolate? O, też daje nam hajs. No, one dają chyba tyle samo hajsu. Okej, tu mamy dwa kody. Jest to Crystal 2. Czemu nie działa? Okej, ten kod nie działa, ale jest napisane, że ten kod działa i mamy Crystal111. Niestety dwa kody nie działają. Nie wiem, dlaczego te kody nie działają, ale następnym kodem jest DT, nie wiem, DEET Place? O, tak o. Oczywiście wszystkie kody macie w opisie, bo możecie sobie je skopiować. Ja niestety muszę je przepisywać, bo no tak to jest zrobione niestety. Defild Place, nie wiem, o co z tym chodzi, ale to też daje nam gem. Kurde, strasznie dużo tych gemów dostaje. Okej, następny kod to jest DuduBetero. O, też nam daje gemy.
okej, my
Następnym kodem jest EmirKartal. Nie wiem, o co chodzi z tym. O, to też nam daje gemy. Dlaczego w sumie wszystkie kody dają nam gem? To jest troszeczkę dziwne. Następnym kodem jest godenot. Nie wiem, o co z tym chodzi. Godenot. Kelogish. Nie rozumiem tych kodów. O, i kolejny. Następnym kodem jest Melihkardes. Melihkardes, tak? O, też znowu gem. O, ten akurat daje 7608, nie wiem, od czego to zależy. W, O, N, S, T, E. Oczywiście tych kodów jest tak troszeczkę według mnie za dużo i co, no już 50 ja, czy jak to się tam czyta mam. A miecz tutaj kosztuje 100. Tak jak mówiłem, miecz kosztuje 100 kła, no, ale ma mega duży damage. Następny kod to jest more coins. More coins, czyli jeszcze więcej coinsów. No nie, no tyle samo dostaliśmy, ale dużo tych coinsów. Planet mi... Jo? Tak? Nieźle. Milo, Milo, Milo. Planet Milo, dobra. Teraz troszeczkę są te łatwiejsze kody. Robzi, co nam daje? Też nam daje gemy, no i nad więcej.
A, Z, Space, Space. By nie był kod na to, na odblokowanie tego świata, bo te kody jednak troszeczkę długo już są w tej grze. O, oki, spoki, co nam daje, o, również coins. Dobra, te dają na coins, więc spoczko, spoczko. O mój Boże, co? The Ultimate Super Duper Coin Code. Dobra, wkurzę się, jak zrobię jakąś literówkę w tym, wkurzę się, proszę. Proszę, nie chcę mi się tego znowu, proszę, oby nie było z błędu. Dobra, jest! Czy wpisowałem ten kod 10 minut, a daje tylko 34 tysiące? Przecież inne kody dawały już 340 ileś tam tysięcy. Nie no, ta gra jest jakaś dziwna. Okej, Tychy, N, X, C, A to jest też trochę krótki kod i daje nam również dżemy. Dobra, możecie pomyśleć, że już to wszystko, ale są tutaj jeszcze również jakieś kody. Wpiszmy pierwszy kod, bo nie wiem, czy to, bo to są kody obok. M, C, czy to działa, czy to nie działa. Nie, kody już nie działają niestety. Candyland. No nie, te kody już niestety nie działają, a było ich 15, więc mieliśmy w sumie 40 kodów do gry. Ja sobie chyba tam parę wykorzystałem z tych, ale one już nie działają, więc szybko wpisujcie te kody. Wbijajcie może dzisiaj live, będziemy przechodzić tego tutaj dungeona. Jeżeli macie odpowiedni level, to fajnie byście pomogli, gdyż tam są mega super rzeczy na tym. Elo.